Cześć! Dzisiaj przedstawiam Wam złączki szeregowe w technologii snap in firmy Weidmuller. Mamy tutaj taki gotowy już zestaw. Składa się on z dwóch zaślepek, znaczy ścianek początkowej i końcowej, zaślepki i 9 złączek w technologii snap in. Za pomocą tych złączek podłączymy przewody linkowe bez tulejek i bez użycia narzędzi. Przekrój przewodu, jaki możemy podłączyć linka drut i linka z tulejką, to jest w zakresie od 0,5 do 2,5 mm2. Tutaj mamy na przykład przewód LGY1. Wtykamy w otwór, sprężyna zwalnia się i następuje zatrzaśnięcie przewodu. Aby go wypiąć, musimy wcisnąć, czyli po prostu napiąć sprężynę i już jest przewód odpięty ze złączki. Bardzo to nam usprawnia pracę i przyspiesza, gdyż nie musimy zakładać tulejek na przewody linkowe. Po prostu wtykamy, charakterystyczny dźwięk, klik i już jest. Tutaj mamy żółto-zielony LGY 2,5, półtorówka czarna. Bardzo szybko możemy okablować w ten sposób rozdzielnicę automatyki. Maksymalny prąd znamionowy dla tych złączek to jest 24 A i napięcie maksymalne znamionowe 800 V dla przekroju przewodu 2,5 mm2. Firma Weidmuller posiada program do konfiguracji złączek, Weidmuller Konfigurator. Możemy sobie tam zaprojektować gotowy taki zestaw lub obudowę pod złączki. Teraz w tym momencie napinam sprężynę, wyciągam przewód.
Ponowne podłączenie. Wkładamy. Jest. To tyle. Cześć!